Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, dzisiaj ze mną Hadesiak.
Halo, dzień dobry.
Kolejny odcinek Scrap Mechanic, tym razem powiedzmy moja kamera, moja wizja. Dzisiaj ja sobie wybierałem temat, więc ja wybrałem sobie temat domy. Oczywiście dalej czekamy na wasze propozycje, jeśli chodzi o tematy. Jedna rzecz na początek.
Powoli się pojawiają.
Tak, jedna rzecz na początek. A propos samego hashtagu, czyli hashtag GIH. Jeśli chodzi o tworzenie projektów w Scrapie, zauważyliśmy, że warsztat Steama ma małe problemy czasami z tymi hashtagami, żeby ogarnąć, o co chodzi, więc jeśli robicie jakiś projekt i podpiszecie je tutaj, oczywiście ja mam domy, zaraz sobie będziemy przeglądać, tu jest ruchomy dom, którego nie będziemy dzisiaj przeglądać, również jedna osoba, która sobie stworzyła. Nie będziemy tego robić, bo to oczywiście chcę zostawić na odcinki z waszych projektów. Jeśli chodzi o nie części, a o description, czyli po prostu opis, robicie hashtag GIH w nazwie, oczywiście, ale w opisie napiszcie, że jest to na przykład mapa stworzona dla, czy do przejrzenia dla, czy cokolwiek takiego, żeby po prostu w opisie znalazł się mój nick Gilathiss i najlepiej przez 2S, a nie przez 1S i najlepiej też jakbyście wpisali też Hadesiaka, czyli wpisali Gilathiss i Hadesiak, czy end Hadesiak, jak ten znaczek po prostu, żebyśmy mieli łatwiejszą robotę w znalezieniu tego, bo wtedy Steam nie ma problemu ze znalezieniem tego. Dobrze, my to sobie zamkniemy, a ja, serdeczny mój przyjacielu, puszczę pierwszy dom, który, poczekaj, muszę się wydostać.
O! O! Au! Ła! To boli.
Tylko wiesz co, zastanawiam się, jak teraz to usuniemy. Czy oglądamy to na tym, czy nie? Bo ja nie wiem, czy jakieś mechanizmy będą w środku.
Nie, nie musisz. Opuść go po prostu i tyle.
Dobra, to opuszczę go.
On ma jeden mechanizm.
Opuszczę go kulturalnie. W ogóle z zewnątrz go najpierw zobaczę.
Jest taki kloc, no bym powiedział.
Okej, czyli klocek, ale ma garaż. To znaczy teoretycznie ma garaż. Taki tu zaparkowania.
A to chyba nie zaczynamy od garażu.
Nie, no ale po prostu mówię, że ma garaż, nie? Ma jakiś trawniczek, ma jakieś coś.
Okej.
Ło, jakie wielkie krzesła.
Okay. Fajnie kanapy zrobione.
Ale jakie wielkie krzesło, zobacz. Chodź, we dwójkę byśmy tu weszli, patrz.
Takie babciane. O, bo my jesteśmy tacy krusi i mali.
Tacy malutcy jesteśmy, moglibyśmy... To takie jak trochę jak małe dzieci się tutaj czujemy. <laughs> A widzę, że od razu lecisz do kominka, widzę, że chcesz robić za opał, nie ma problemu, spoko.
Patrz, jestem świętym Mikołajem. Nie, no ja jestem Mikołajem po prostu, wiesz.
Okna, szkoda, że właśnie nie masz szyb jakichś takich typowo w skrapie, ale co tam.
Puszki z jedzeniem, umywalka.
Puszki z nim każda inna. O, kuchenka jest całkiem okej zrobiona, fajnie.
Witamy w mej kuchni, lodóweczka, mikrofala.
Witamy w mojej kuchni. Lodówka się otwiera, czy nie? Chyba nie.
Nie, znaczy nie otworzy się i tak.
O, witamy, co panu podać?
Puszkę farby.
Którą?
Różową. Nie macie różowej.
Różową już.
Się robi, proszę pana. Chciałby pan różową, tak jest?
Tak, tak.
Różową puszkę farby. Ale będzie pan pił całą, czy tylko połowę?
Tak.
Ile pan sobie życzy?
Nie wiem, zobaczę.
Nie wie pan? Dobrze. To już to robimy. Już to robimy, proszę pana. Proszę.
O. Gul, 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 gul.
<laughs>
Dziękuję. Mam nadzieję, że to nie był rozpuszczalnik.
Oczywiście. O, dobra, tu jest. Zastanawiałem się przez chwilę, gdzie jest moja postać.
Halo, halo, moje ręce. Moje ręce są...
No bo ty się mocno trzymasz stołu, żeby nie odlecieć.
A, mówisz?
Tak, dokładnie. Halo. A.
Co?
<laughs> Wow, jaka magia!
Halo, on ucieka. <laughs>
<laughs> Halo.
Nie ma, nie ma, to bilard jest.
Halo. Niszczysz projekt. Wow. A można uderzyć?
Chyba nie.
Nie, niestety są przyklejone. Co zrobić?
Patrz, tutaj mamy pałki do tego, kije znaczy starą grę typu Tetris, magazyn.
Pałki. Automat do gry. Tak, ma 4 piksele tylko.
To jest schody Harry'ego Pottera.
Magazyn z rurami. Gdzie? A. Halo. Wbiłeś mnie w tego.
Patrz, tu mamy bezpiecznik.
Wbiłeś mnie w bilard. Tak, to jest zasilanie. Kabli co prawda nie ma więcej, ale co tam? Niech sobie będzie. Wow, ile tu jest miejsca.
Chyba najpierw pokój gościnny.
Uuu.
A nie, to jest sypialnia.
Łóżko fajnie zrobione.
Patrz, jaka garderoba. Widać, że kobieta tu mieszka.
Czemu? A, ale nie ma ubrań, tylko buty same.
I można się popluskać.
<laughs> Jak to wygląda, jak sobie wszedłem, a ty na tym kontrolu siedzisz w tej wannie. <laughs>
A, zboczeniec! Proszę nie podglądać mnie!
Holy shit. O Boże.
Czekaj, powinienem cię jeszcze rzucić.
Ej, widziałeś? Nawet podajnik na papier jest, ej.
Czekaj, weź tam stój, weź tam stój.
No stoję tu.
Okej. A, zboczeniec!
<laughs> Ja mytę! <laughs>
Kaczką rzuciłem.
Ej, no zobacz, masz nawet podajnik na papier. Tu masz też naręcznik, tu masz w ogóle profesjonalny prysznic.
Uuu.
Ta wanna taka spora, nie ma co.
I kaczkę. No mówię, duża kobieta tu mieszka.
Nie ma co. Duża kobieta.
Ty, no to wszystko jasne, nie? Patrz, patrz jaka kanapa.
O, dobrze wiedzieć, że mamy włączony telewizor. <laughs>
Patrz, tutaj jest jeszcze...
Takie, no oczywiście zawsze jak włączam telewizor, to się wyświetla włączony. <laughs>
Pa, jestem w pracowni youtubera.
A, to nie jest podłączone do niczego. Co? Gdzie? Halo?
No.
Co tu się dzieje? Halo? O, ale wiesz co? Tak książki są wielkości tego twojego monitora.
Bo to jest książka.
Aha, tak w ogóle fotel masz takim też mega, powiedzmy, względem tego monitora, no ale okej, nie ma co.
W sumie fotel zawsze jest ten.
Halo, wypchnęli mnie.
No nie, nie wypchnąłem go tak jak chciałem. No nie.
He, he, he. Ej, przyjaciel, wejdź do środka.
Jesteś za gruby, nie przyciśniesz się.
Jak to się nie przycisnę?
No mówię ci.
Kurde, nie doleciałem.
Kurde, nie mogę tak skoczyć, jakbym chciał. Jesteś gotów? Woo!
Padł mi na głupi ten, na głupi pysk.
No, na głupi co? No, no. <laughs> Jeszcze się przejdę dookoła.
Nie, coś chciałem powiedzieć, ale
Wiem, że coś chciałeś powiedzieć, ale nie za bardzo chyba ogarnąłeś sam, co chcesz powiedzieć.
tak.
Z tyłu jest, nie wiem, co to jest, alarm, czy co to jest? Czy to jest coś do dymu?
To jest kamiera. A nie, no to jest ten, to jest komin. Bo tutaj masz ten okap w kuchni.
Okna są w ogóle krzywo. Dalej nie wnikam. W ogóle, co robią te buty tutaj nad tym garażem? Tak się zapytam kulturalnie.
A, bo tu jeszcze jest garaż.
No. Co robią te buty nad nim?
Może to miał być taki posążek.
A chyba abstrakcja. Nie za bardzo rozumiem. Ciekaw jestem, czy twoja kaczka wyleci, jak usunę projekt, wiesz?
No wyleci. O. Znikła nawet, powiem ci, przyjaciel.
Jest!
O, jest, dobrze. Ta kaczka będzie nam towarzyszyła.
Bo ona powinna się pojawić.
Ona będzie nam towarzyszyła.
Dobrze, teraz mamy small house, czyli mały domek, jeśli chodzi o miniatureczkę. Build. Pyk, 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 pyk.
O. Halo, a gdzie jest moja kaczka? Tu jest moja kaczka, dobra.
Nie widzę tego, czy usuwam, czy nie.
Ale tak, tutaj musiałbyś to usunąć. Oj, przyjaciel.
Już. Tu jest wejście.
Mam
Od drugiej strony. Co robisz?
wejście.
A to jest chyba piwnica. No.
Tutaj jest cały ten.
To jest...
Patrz! To jest winda. I widzisz, i tutaj jest wykorzystanie tych nowych bloków.
Gdzie? Wow!
Chodź, przyjaciel.
O, patrz, masz tego. O!
Przyjaciel, chodź tu.
Masz garaż. Halo, przyjaciel, nie widziałeś garażu jeszcze, nie byłeś w garażu, patrz. Nawet drzwi się zamykają i otwierają. Możesz wjechać swoim najlepszym autem na świecie.
Uuu.
No.
I patrz, patrz na tamte przełączniki.
Na które?
Patrz, jak się tam świecą.
A, bo tu już jest na tych nowych blokach zrobione.
No.
A.
Ha.
Ale jedź sobie na górę i daj mi wejść.
Nie, nie muszę iść, bo musimy iść inną stroną.
Dobra, dobra, to idziemy sobie. No idź.
O.
Halo, czemu tu się tak blokuje?
Taki domek, ale to powinno być zamknięte.
Okej. To powinno być zamknięte. No i było, ale zostało otwarte.
Chodzę do domu.
Białe kaczki są w ogóle z przodu.
To ten, jest lodówka.
Wow, coś ty zrobił. A jest coś w lodówce? Nie ma nic, przycisk.
A, nie, bo to jest ten, to jest winda lodówkowa.
A i tu jest do tego... Tu jest winda lodówkowa.
To jest winda lodówkowa.
Jest jakaś umywalka, jest jakieś coś.
Są kubki, termosy, cokolwiek.
Jest. Ech, o, dałem radę. Usiąść sobie.
A.
Ten już oczywiście poleciał na górę, standardowo. Nic, nic, zero przyjemności z oglądania jakiegokolwiek. Tylko od razu leci po prostu. O! Łóżko jest ciekawie zrobione, poduszki są ciekawie zrobione.
Patrz.
Są bucisze.
To są...
Wow, no. Nie umiesz przycisku nacisnąć?
Widzisz?
Dziękuję. To ja.
O!
A masz koczki. Raczej się nie ruszają.
Romeo!
Nie, nie ruszają się te koczki. Co zrobić?
Koczki.
Koczki się nie ruszają. Koczki się nie ruszają.
Patrz, przyjaciel, tutaj jest chyba garderoba jakaś. A nie, to jest poręczny kibelek.
<laughs> Fajną masz garderobę, nie powiem.
Nie wiem, ale patrz.
Co? Co to jest? Strych?
Hej, nic dla ciebie.
Jak tu wskoczyć? O, dobra.
O nie, jesteśmy uwięzieni tutaj.
O! To jest ciekawe. Schowany tego. Schowany pokój.
Pokój rozkoszy.
Pokój rozkoszy? To ja wychodzę i cię tu zostawię. Dobra, to cześć. No. Dziękuję ci serdecznie. Halo, już uciekł, już uciekł, już coś zniszczył pewnie. Oj.
Cześć, przyjaciel.
Daj mi wyjść, daj mi wyjść, przyjacielu, dziękuję.
Bo ja pomagam ci z destrukcją domu po prostu.
Aha, tamtą kaczkę mógłbyś usunąć.
Nie, ona tam siedzi.
Siedzi.
Ona towarzyszy nam.
Dobra, mamy... O, to będzie duże.
Czuję to, że jest duża.
Chodź z tej strony.
Idę.
Czekam na ciebie, muszę to usunąć.
Musisz? W sumie tak.
Ła!
Przeszedł mi... O. A.
Przyjaciel, postaw mi jakieś siedzenie.
To co?
Żebym mógł się stąd wyteleportować.
Hehe, może kibelek chciałbyś, co, przyjaciel?
Cokolwiek.
Chciałbyś kibelek?
O, dobra, jestem.
Myślałem, że będzie w odpowiedniej odległości. Chodź, tutaj jest wejście.
W odpowiedniej odległości do czego?
Żebyś nie dał rady.
Tu jest... Aha.
Patrz, garaż.
Nawet wentylator jest, znaczy wentylator, wiatrak.
Aha, no i to jest tyle.
Aha. No to tam jakbyś coś chciał... O, zobacz, jakie w ogóle kwiatki są, zobacz, jakie wspaniałe, widziałeś?
O, jakie wspaniałe.
Jakie kwiatki.
To ja wejdę do środka.
To jest dom eko, więc może tutaj, nie wiem, samo tworzy energię, czy coś.
Tak, wiatrak się rusza.
Co, na górze?
Wiatrak zaczął ruszać, no.
Wow! Kręcący się dom. A gdzie się idzie dalej? W ogóle tędy chyba.
No tutaj najpierw dół powinniśmy, a
A nie, tu jeszcze jest przejście. O, o! O, widziałeś?
to jest ogród, ale nie wiem, jak do niego dojść.
A co ja w ogóle do ciebie mówię? Ty tam sobie lecisz od razu gdzieś dalej.
Halo, przyjaciel!
Zero zwiedzania, cześć.
Cześć.
Jaki ogródek w ogóle zrobiony. Ja nie wiem, co prawda, czy to ma wiele z domu.
Właśnie nie mogę otworzyć go.
A, to fajnie. I tu jest cały mechanizm w sumie schowany, okej.
Aha, bo z tej strony jest ten.
Co? A, otwarcie drzwi.
Tak, tak samo to.
A co to ma być?
Co?
Wąż czy...
Wąż ogrodowy?
No właśnie nie wiem, tak się zastanawiam, że chyba to miało reprezentować.
Szopa, a w szopie nic nie ma.
A nie ma nic w szopie. Krzaczki, jakieś drzewko jest śmiesznie zrobione.
Kolejna szopa. W której też nic nie ma.
W której nic nie ma. Zawsze może coś być, chodź przyjaciel.
Nie?
No wejdź do środka.
Patrz, czy jest kurnik albo buda.
Jaki kurnik czy buda. To jest zagroda raczej.
Wejdź tam, zobacz, czy czegoś tam nie ma. <laughs> Proszę mnie nie pchać.
No gdzie uciekasz? Halo?
Spadaj, przyjaciel.
Ale, o, tu masz kolejne półki jakieś, a tu jeszcze coś jest? Nie, to są drzwi tylko wejściowe. Dobra, lecę na górę jeszcze. Zobaczyć, czy są w ogóle jakieś łóżka, czy to rzeczywiście jest dom. A co?
Ja na górze też nie byłem.
Co tu jest? Aha, ogólnie zasilanie całego domu.
Tu jest zasilanie.
Ale tu nie ma w sumie miejsca do spania, więc tak ciężko to nazwać domem typowym. Bo gdyby to jakieś łóżko było zrobione chociażby tu na piętrze czy coś. Nie ma zbytnio sypialni, nie ma sypialni, więc średnio to oceniam.
Grubasie, no. Nie ma, nie ma, nie ma sypialni, nie ma sypialni, nie ma sypialni.
Nie ma sypialni, nie ma sypialni, nie ma sypialni, nie ma sypialni. Boom! I usuwamy ten domek. Dobra. Kolejny domek. Kolejny domek to dom dla ciebie.
Dla mnie?
Znaczy nie, no tak się nazywa, dom dla ciebie. Wow! Przyjaciel, to chyba nie będzie miało klatek.
Przyjaciel, to chyba nie jest dom dla mojego komputera, wiesz?
<laughs> Nie tylko dla twojego. Coś się tak domyślam, że no średnio to działa. No gro, proszę, współpracujmy. Mam teraz całe 0 klatek, więc nie zdziwcie się, że nic nie widzicie.
No, ja też.
Gra musi załapać po prostu.
Jakbym tylko podszedł.
O, jest. Czemu biegniesz w miejscu?
Biegnę w miejscu?
O, już nie.
Czemu mnie uwięziłeś?
Mogłem cię wgnieść trochę. Gdzie jest wejście? Gdzie jest przód? Tu jest przód.
Tutaj.
To jest dom dla ciebie, dom dla ciebie. Najlepszy dom.
Okej, to trzeba inaczej tu współpracować.
Nie wiem, do czego to jest, okej.
Bo przecież nie działa na platformie przyciski.
No tak.
Patrz, mamy kanapę. I telewizor.
Tu pewnie by się otwierała lodówka, tu pewnie by się coś innego odpalało. Tu jest kącik, to mi trochę przypomina bardziej jak z restauracji ten kącik do jedzenia, niżeli co innego. Jest kanapa, o, taka nawet modernistyczna bym powiedział. Falling Objects.
Nie.
Ktoś ogląda jakieś funny moments, bo spadające momenty, coś tam, znaczy momenty, spadające obiekty. Coś spadło komuś na głowę. Ło, nawet parasolka jest.
Tu coś jest, wiesz, przyjaciel?
A tu co jest? A tu jest, aha, bo tu jest wejście na przód. Okej, rozumiem.
A, tutaj coś na sensor działa.
Co tu? A.
To nie powinienem tam wchodzić. Może te schody się chowają, kto wie?
Kto wie. A na górze jest właściwie pusto, chociaż jakieś łóżko jest.
Biurko.
Biurko, bez komputera.
No, ale słabo zrobione, bo świeciłoby po monitorze, chyba że świeciłoby po tyle monitora.
Masz ten, to jest łóżko.
Nie ma żadnej toalety, wiesz?
Bo tu jest na zasadzie takiej, widziałeś tam te roślinki?
Które? No, że do roślinek?
No.
<laughs> No tak. No tak, można i w ten sposób, ale nie ma żadnego. No niestety. A dom szybko do przejrzenia, powiedzmy typowo.
No bo nie wiemy, co on tam miał, nie? Bo to...
No nie wiemy. A to co to za... Co ty tu zrobiłeś? Przyjaciel?
Co?
Co to ma być?
No nie wiem.
No ja też nie wiem. Ty mi wytłumacz, to są jakieś drzwi.
No nie wiem, magia kaczki na to zadziałała, więc...
Okej. Okej. Teraz mamy... O, wysoki dom. Usuniesz to, czy nie?
Co? Jesteś pewien, że chcemy usuwać to?
O, dobra, jest. Poszło, bo niektóre tak mają, a w ogóle na dole zobacz, ile jest miejsca.
To niedużo. To jest taki trochę upośledzony. A to jest...
Teoretycznie dałoby radę to zrobić pod tego, pod mapę, nie?
Przyjaciel, ale to jest to samo, co... To przed chwilą było.
Tak? Tylko twórca to przerobił?
Tak, ale nie ma lagów. Nie ma lagów, więc możemy to zmienić na guzikach teraz.
Uuu, no dobra.
I w końcu do...
A, to się tak otwiera, to już nie wiem, co zepsułeś. O, lewituje mój przyjaciel. No, tu, co tu się w ogóle odpada?
Nie.
Aha, nie jest podłączone. <gasps> Ktoś mrozi kaczkę, widziałeś? Patrz.
O nie, to dobrze.
<laughs> O nie, to dobrze.
O nie.
To jest wyjście na zewnątrz.
No i w sumie nic więcej się nie zmieniło.
Tędy. Halo. Się miało otworzyć.
Ale nie.
Dobra, nie chce się otworzyć, co tam. No w sumie jest tyle, no to jest to samo. Ale jakbyś chciał zrobić sobie takie typowo do schowania coś pod, to mógłbyś sobie właśnie tak ładnie wybudować. Jakby były serwery do skrapa, nie? Ej. I by się zdobywa...
To w sensie mówi, że coś takiego? Czekaj.
Nie, to musiałbyś inaczej, to musiałbyś sobie...
Nie no.
Nie, nie. Musiałbyś sobie...
A, musiałbym to na takiej zasadzie zrobić.
No i to dopiero wjeżdża pod dół. Co zrobić, nie?
Teoretycznie. Ale ja myślę, żeby naprawili wtedy tego buga, wiesz?
Dobra. A nie wiem, no wtedy byłby to śmieszny bug. Dobra, co mamy dalej? Mamy modernistyczny dom.
Modernistyczne domy. O kurde.
Działa. Gdzie jest wejście? Chyba od strony twojego.
No w sumie jest taki modern.
Modern. No trochę jest, nie? Jakby nie patrzeć. Co prawda drzwi nie ma, ale...
O, pusty garaż.
Pusty, pusty. No co zrobić? Ale duży jest.
Rury, wielkie łóżko. A ja widziałem go gdzieś już.
O, zobacz, tu jest coś dla ciebie. Ty lubisz takie rzeczy.
Gdzieś to dom już gdzieś widziałem, ale nie wiem gdzie.
Wskakuj, kąp się. Kąp się, bądź szczęśliwym człowiekiem, kąp się.
Halo. Nie mogę być, bo nie...
Powiedz mi tylko, dlaczego ta czysta woda zamienia się momentami w taką brudną, co?
Ale wiesz co, przyjaciel, ale to jest taki problem, bo to jest lód, a nie woda.
Jaki lód tam ty narzekasz? A co tam jest w ogóle na górze? Co to ma być? Tam nic nie ma. A, bo to ma być jako kabina prysznicowa, dobra.
To jest prysznic.
I tak się zastanawiam, o co chodzi z tą półką, która tam lewituje.
Witamy w mojej kuchni.
Ale tak słaba toaleta, bo nie ma papieru i tak nie wiem, w sumie jedyne co masz pod ręką to mydło z umywalki.
O, słaba kanapa tu jest, powiem ci.
Co to jest? A, to jest aneks kuchenny. Widzę, że same liście jemy, jakieś zielsko, niech będzie. Dobra.
Dobrze, a jak ogarniesz, jak wejść na drugie piętro, to pogadamy.
Na drugie piętro? I don't know, na razie widzę łóżko. To znaczy nie wiem, czy to jest kanapa w sumie, czy łóżko, o co chodzi? To jest łóżko czy kanapa?
To jest nie, łóżko.
Sam już nie wiesz, widzę w sumie. Dobra, lecę na górę.
Łóżko.
A co tu mamy? O, tu mamy wielką mega plazmę, nie wiem kto by zrobił.
No i to jest słaba kanapa.
Nie wiem kto by zrobił, no to jest kanapa dosyć słaba.
Cześć, przyjaciel.
Nie ukrywam.
Jestem jak Batman.
Jak Batman.
Batman.
A co, jest jeszcze wyżej wejście?
O, to jest winda.
Jaka winda?
Ta toaleta jest windą.
O! Halo! No tu jest wejście. Ale to chyba... Dzięki. Dzięki.
Nie no, to jest zejście, przyjaciel.
Dzięki. Wielkie dzięki.
A na dachu mamy marihuaninę.
Marihuaninę. Twórca chyba pomyślał o tym, żeby to przymontować do ziemi i wtedy sobie ewentualnie postawić ten do podnoszenia, nie? Ale chyba nie za bardzo sobie to przewidział. Do końca wszystko.
Co, z tym kiblem?
Z jakim kiblem?
Nie, no bo nie wiem, o co ci chodzi teraz.
Nie, no chodzi mi o to, że normalnie tutaj byś, jakbyś przytwierdził sobie do ziemi to wszystko, tak? To mógłbyś na spokojnie potem sobie użyć tego podnośnika w tym miejscu. Tu, gdzie spadam. W tym miejscu wstawiałbyś podnośnik i byś się podnosił tam, ale to chyba twórca nie przemyślał, że nie musimy tego stawiać w końcu.
No. No.
Całego. Jakby nie patrzeć. Dobra, ja to usuwam. Zostały mi jeszcze dwa domy. Ten wygląda fajnie, więc zostawię go na koniec. Tu mamy country house, czyli domek taki trochę bardziej ze wsi. O!
Bo ze wsi temu hejcisz?
O, chyba nie będę go usuwał, wiesz, bo coś czuję, że może nie być klatek. No w sensie z tego.
On ma troszeczkę przełączników.
To co, mam usunąć jednak?
Ja bym zaryzykował.
No, to nie jest duża ilość klatek.
Okej, to bym jednak nie ryzykował.
Przyjacielu.
To jednak go postaw normalnie.
Postawiłem go normalnie, przyjacielu. A, już.
Już?
Tylko musimy przejść z drugiej strony, bo się znowu obrócił.
To ja mam pomysł, jak tam wejść. To ja wiem, jak mam tam, możemy tam wejść, wiesz?
No, słucham.
Nie niszcząc nic. Podnieś to.
Co podnieść?
No podnieś to trochę, no. Dobra.
A, okej, dobra. Może być i w ten sposób.
O, ale mi tu kratki tak... O! Zjadło mi dużo klatek.
Trochę zjada, ale nie jest taka porażka jak tam. Czyli tu mamy typowe wejście. Mamy... To jest telewizor? Nie, co to ma być?
Kuchnia.
A to ma być okno otwieralne. Dobra, tu jest kolejne wyjście.
Obszerna kuchnia z papierowymi ręcznikami.
Jadolnia. Tu jest kanopa.
Półki. Fajnie zrobione.
Kanopa też nie jest źle wymyślona. Półki są okej zrobione. Kuchnia też spoko. Nawet gdzieś papier w rolce jest, który pewnie by się obracał.
Widziałem.
Szok. Po prostu szok. Tu nie ma nic.
Idę na górę.
Tu nie ma nic, tu nie ma nic. Tu jest chyba jakaś swego rodzaju szafa, ale niestety jej nie otworzymy.
Tanger.
A, tu nie wiem czemu tak jest z takim... A, bo to ty rozwaliłeś, okej. To przejście, niech sobie będzie. Dobra, idę na górę do ciebie. Nie chcę dużo czasu tu spędzać, bo mało klatek jest.
Nie wiem, co to jest.
Gro. Dziękuję. Nie utykaj mi w ścianach. Co tam się stało?
Znalazłem łazienkę.
Wow, kolejna wanna, wskakuj. Tym razem jest pusta.
Szuru, buru, szuru.
I masz kaczuchę.
O nie, mam kaczuchę, tak.
O nie, masz kaczuchę. O, podwójna gdzieś.
O nie,
Umywalka jakbyś chciał.
spierdzielam stąd, bo jest tu kaczka.
Tutaj są w ogóle jakieś kwiatki, okej.
O, przyjaciel, patrz.
Uuu, duża szafa, fajnie w miarę pomyślana. Łóżko.
A, ona nic nie ma.
W środku masz tylko procesory.
No i nie wiem, co to jest. To jest komputer, rozumiem, tak.
Nie wiem, komputa pewnie. Tak, bo na dole masz tego.
No tak.
Monitor to już tak powiedziałbym, że sensowniejszy troszkę, troszkę większy.
A, nawet masz szyberdach.
Gdzie?
Takie ukośne okno. Tu na klatce schodowej.
A. Widzę, że sobie kaczki do niego domontowujesz.
A tutaj na dole jeszcze minąłeś jedne drzwi, wiesz?
No wiem, właśnie tu były jedne drzwi.
I jest to toaleta.
Jest tu sama toaleta. Nawet wentylator jest w toalecie. A gdzie tu się idzie?
Ulala, to chyba cały domek. Nie wiem, no zniszczę. To jest garaż.
Garaż. Typowy garaż. No dobra, no okej.
Garage.
Mi się co prawda nie podoba kolorystyka, w sensie ta biała cegła jest taka średnia jak dla mnie.
Ale co kto lubi.
Mi ten dach nie odpowiada.
Dobra, i ostatni, czyli Fallout Ranger House. Teraz jeszcze tu w ogóle został, Damianie, mógłbyś to usunąć?
Ty też możesz tu usunąć.
To musiałbym wziąć sobie gdzieś blok jakiś.
To weź gdzieś jakiś blok.
Raz, dwa. Jak to teraz usunąć, żeby nie było problemów?
A wiesz co, tutaj nie ma jakoś mega przełączników, to wiesz. <clears throat> Jest parę tylko.
A, okej. Gdzie ty jesteś?
Na początku. W sumie rzeczywiście taki falloutowy.
No, jest.
O, i tu jest ta. O.
Uuu, jest kamera.
Czekaj, jak to się ten...
Tu nawet nie wiem, czy było takie przejście, czy nie.
Tak, było, z kuchni do garażu.
Ale kuchnia tak wygląda. Tu co prawda jest trochę pusto. Nie ma żadnej kanapy, niczego.
Tu powinien być telewizor.
Kanapa jakaś.
Tu była ta półka, okej.
Tu była jadalnia przecież cała, nie?
Tu była łazienka. Czy łazienka się zgadza?
Nie, łazienka się nie zgadza chyba.
Na samym końcu po prawej...
Lustro chyba było na wprost, dobrze kojarzę? Lustro było chyba na wprost.
Ale to nie pamiętam. O.
Szafa to nie był pokój przypadkiem?
Tu powinien być pokój, ale pokój jest pusty i...
Do pokoju powinno być wejście tu, a szafa powinna być na rogu, ale okej.
Tak. I tu jest kolejny pusty pokój.
Niech sobie będzie. Czyli możesz sobie sam coś zaaranżować. Ale to jest o tyle, żeby nie było pewnie, żeby nie zżerało zbyt dużo klatek. A jeśli ktoś by chciał, to może sobie coś takiego zawsze połączyć. Bo jeśli byśmy postawili drugi, teraz na przykład tu, przyjacielu,
Może. Mówisz?
ciężko będzie co prawda wymierzyć. Dobrze stoi?
No, prawie.
Względnie, prawie. A tu jak z odległością? No, troszeczkę w prawo i do przodu. Dobra, niech będzie. A nie mogę tego teraz.
W sumie jakoś o 5 kratek chyba. Au.
Ha.
Ale już czuć ten spadek FPS-ów.
Troszeczkę, nie? Ale, a wiem jak to mogę zrobić przecież. No tak, co ja się będę trucił z bawieniem w to, nie? W końcu można zrobić to tak.
Już to połączyłem.
Ale, Jezu, ty zawsze musisz robić to po swojemu, czekaj.
No. Jeszcze hejci mnie, widzicie?
O. I teraz łączysz to sobie tylko trawnikiem i tyle. Możesz nawet sobie drogę skrócić troszeczkę.
No. Ale już nie masz FPS-ów nawet, nie?
No już nie masz tyle klatek. Na pewno.
Tyle.
Bo to jest niestety tak zrobione. No ale jest. Wyszły domy, są domy. I myślę, że będzie całkiem ok, jeśli chodzi o to. To by było też na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mamy nadzieję, że się wam podobał. Do usłyszenia w kolejnym na Hadesa kanale. Więc póki co, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło. No i cześć!
Cześć!